Jesteśmy na tarasie, który powinien cały być taki biały, tak jak tam dalej widać. Natomiast tutaj mamy taką żółtą część. Widać, jak jest odcięcie, ponieważ tutaj stał stół z pokrowcem. I co tutaj mamy? Tutaj mamy osad z żelaza, który dzieje się, tworzy się wtedy, kiedy automatyczne podlewanie z ogrodu wpada nam na taras. Tutaj już jest przeze mnie kawałek usunięty, zrobiona próba i możecie z bliska zobaczyć. Tutaj wszystko żółte, pełno rdzy. Tutaj już mamy usuniętą rdzę. Dobra, najpierw Wam pokażę, że to nie jest brud i że nie tak łatwo usunąć samym ciśnieniem. Pokażę Wam teraz jeszcze na tym kawałku, jak usuwać rdzę z tarasu. Tam już mamy ogarnięty kawałek, tutaj jest brudno. Nakładamy chemię, wylewamy kapkę na taką płytę, rozprowadzamy szczotką po całej płycie. Tutaj już przed chwilą zrobiłem, bo oczywiście myślałem, że się nagrywa, a nie włączyłem nagrywania.
I look at people and I wonder all day, who are you and you are not the one in your way. And then I think about myself and I stayed. I'm a pretty boss, look on my shit brainwashed. I'm a freak in the sheets, but I got class. I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to you, mine. Oh.
I'm the girl that they don't talk about, quiet with a big mouth. Listen for the doubt, then call it. Make you out for what you say to me. Look at every single date. If you got what I need, then oh, I'll take you on like a big deal. Legs you can unseal, key in ignition. Just keep me full like I had a meal once in a while. Feel all night. I know you like it, can't fight it. I might let you ride the wave. I'm New York and
I tak wygląda nasz taras po wykorzystaniu chemii, a nawet bardziej bym powiedział kwasu, i wytrawienie rdzy, która się pojawiła przez podlewanie. Trochę pracy to kosztuje, bo trzeba na kolanach zasuwać, ale myślę, że efekt, efekt godny.